Paulina Smaszcz, konflikt z Laura Breszka, kobieta wciaga w aferę Królikowskiego. Paulina Smaszcz pokłóciła się już niemal ze wszystkimi, z którymi mogla. Kobieta petarda przez długie lata nie była w stanie pogodzić się z faktem, że Maciej Kurzajewski nie jest już jej mezem i prezenter ulozyl sobie zycie na nowo u boku Katarzyny Cichopek. Frustracja dziennikarki była tak duża, że mimochodem zaczęła wplatywać się w afery w mediach społecznościowych. Spór Pauliny Smaszcz z Izabela Janachowska i jej mezem, Krzysztofem Jabłońskim z wypiekami śledziła cała Polska. Gdy wydawało się, że kobieta petarda odpuściła, celebrytka zaskoczyła internautów nowym skandalem. Tym razem zaszła za skórę Laurze Breszce. Wszystko zaczęło się od tego, że Laura Breszka nieopatrznie skomentowała jeden z najnowszych postów Pauliny Smaszcz. Aktorka stwierdziła, że celebrytka jest zwyczajnie złośliwa i pewna siebie, co stanowi przerażający miks. Nieprzyjemny wpis w przewrotny sposób polaczyła z zaproszeniem kobiety petardy do udziału w jej podcaście. Paulina Smaszcz zareagowała w typowy dla siebie sposób. Kobieta petarda nie chciała jednak tym razem rozkręcać medialnej burzy. Dlatego odezwała się do aktorki w wiadomości prywatnej. Dzięki otwartości Laury Breszki cała społeczność internetu miała okazję poznać szczegóły jej korespondencji z Paulina Smaszcz. Z udostępnionych na Instagramie postów dowiadujemy się, że była żona Kurzajewskiego określiła aktorkę mianem głupiej ceki, której brak talentu i edukacji. Laura Breszka najwyraźniej nie poczuła się ani odrobinę zawstydzona obelgami ze strony Pauliny Smaszcz. Bowiem odważyła się udostępnić swoim obserwującym pełna treść korespondencji. Okazuje się, że w prywatnej wiadomości kobieta petarda wytknęła jej między innymi romans z Antonim Królikowskim. Faktem jest, że w przeszłości Laura Breszka leczyła z aktorem uczucie. Gwiazda znajduje się na długiej liście byłych partnerek krnąbrnego artysty. Najbardziej daje jednak do myślenia słowo te zużyte w intrygującym miejscu. Nie wiadomo, czy Paulina Smaszcz chciała dać do zrozumienia, że gardzi wszystkimi kobietami, które miały okazję zbliżyć się cielesnie do Antoniego Królikowskiego, czy może sama również ma za sobą romans z gwiazdorem. Do głupich cek nie przychodzę na podcast. Brakuje ci talentu i edukacji. Też się bekala z Królikowskim. Więc, jak widać, szmacenie ci nie obce, odpowiedziała Laurze Breszce Paulina Smaszcz. Laura Breszka przyznała, że popełniła błąd, odpowiadając na wpis kobiety petardy.
Nie zamierzała jednak zakończyć żenującego sporu, lecz odgryzła się Paulinie Smaszcz. Odnosząc się do relacji z Antonim Królikowskim. Przyznaję, że niepotrzebnie skomentowałem post pani Smaszcz. Serio. Takich rzeczy nie powinno się robić. To była moja słabość. Żaluję, ale odpowiedź pani Smaszcz tak mnie zszokowała, że aż odpiszę publicznie, ze względu na blokadę. Pani Petardo, przepraszam za prowokację i życzę powrotu do równowagi. Lowkuję. Szmacaca się glupiacyka bez edukacji i talentu. P S Ach jedna rzecz, bo nie ukrywam, że to mnie zaintrygowalo. Mianowicie słowo w pani wypowiedzi odpowiedziała na ataki Pauliny Smaszcz, Laura Breszka. Póki co, Antoni Królikowski nie odniósł się do tej afery. Jesteśmy ciekawi, jaki jest jego stosunek do bezkompromisowej wypowiedzi Pauliny Smaszcz.